Witam Was z tej strony Creeper z kanału WrestleGoal i witam Was na kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiejszą tematyką odcinka nie będzie tylko całościowo piłka nożna, ale będzie to piłkarz, który zmienił zawód na wrestling. Na początku tego odcinka chciałbym Wam podziękować za naprawdę dobry odbiór pierwszego odcinka Niedocenianej Gwiazdy Premier League. Dziękuję bardzo jakkolwiek za tą aktywność pod tym odcinkiem. Mam nadzieję, że to jest jakkolwiek początek naszej przygody i za niedługo będziemy lecieć dalej w górę. Więc przejdźmy może już jakkolwiek do samego odcinka, żeby tutaj jakkolwiek dłużej nie zawracać. Piłkarzem, o którym mowa, jest to Tim Wiese, były bramkarz reprezentacji Niemiec, który jakkolwiek nie miał całościowego dużego czasu na popisanie się w bramce, ponieważ pamiętajmy, że w bramce reprezentacji Niemiec był sam Manuel Neuer, no i tutaj ciężko jakkolwiek samego Neuera wygryźć. Całościowym osiągnięciem samego Tim Wiesa było to jakkolwiek albo zajęcie trzeciego miejsca na Mistrzostwach Świata w R P A, albo i też wygranie dwóch pucharów, czyli w sezonie zero osiem zero dziewięć wygranie Pucharu Niemiec z Werder Bremą, albo w sezonie dwa tysiące siedem zdobycie Pucharu Ligi Niemieckiej. I to są jakkolwiek takie osiągnięcia tego właśnie zawodnika. No powiedzmy sobie szczerze, jego całościowa kariera, nikt o nim nie pamięta. Po prostu to jest piłkarz do zapomnienia. Jedną rzeczą, którą mogę powiedzieć, to jak widzimy właśnie na jednym screenie, to Tim Wiese mógł zagrać u jednym boku z Mesut Özilem, ale w tamtych czasach to jeszcze zbytnio nie był taki jeszcze bardziej popularny niż po transferze do Arsenalu. Całościowo karierę rozpoczął w młodzieżówce Leverkusen, więc naprawdę ciekawy. Na, rozpoczął niesamowicie jakkolwiek ten początek. Później przejście do Leverkusen poniżej siedemnastego roku życia, Leverkusen poniżej osiemnastego, później oddanie do Fortuna Köln, sprzedanie do F C Klöten chyba, później wykupienie do Werder Bremy, w którym osiągnął chyba najwięcej. Po około siedmiu latach, idealnie siedem lat, przeszedł do Hoffenheimu, po, dwu, po półtora roku został wyrzucony, można powiedzieć, albo bez kontraktu. No i dwa i pół lata później ogłosił karierę pierwszego lipca dwa tysiące szesnastego, czyli jedenaście lat później od transferu do Werder Bremy. Co się jakkolwiek zmieniło tego zawodnika? No na pewno też jakkolwiek jego cała gadka, bo on takie rzeczy gadał, że naprawdę szkoda gadać, ale do tego przejdziemy za chwilę.
Czy są jakieś osiągnięcia Tim Wiese w reprezentacji oprócz jakkolwiek rozegrania zero spotkań na Mistrzostwa Świata? Oczywiście. Rozegranie czternastu spotkań w reprezentacji Niemiec poniżej dwudziestego pierwszego roku życia. Debiut zaliczył dwudziestego ósmego marca dwa tysiące trzeciego roku i mieliśmy debiut do głównej reprezentacji Niemiec dziewiętnastego listopada dwa tysiące ósmego roku, gdzie miał sześć meczy. I jakie to były mecze? Wszystkie sześć meczy to były mecze towarzyskie. Z kim na przykład zagrał ten mecz towarzyski? A na przykład zagrał sobie na przykład z Anglią, rozegrał sobie mecz z Wybrzeżami Kości Słoniowej, z Danią, z Australią, z Francją i reprezentacją Polski. Czyli pamiętamy ten mecz z dwa tysiące jedenastego roku. Od czego to się całościowo zaczęło? Ponieważ jak ktoś nie wie, Tim Wiese miał potężne kłopoty, gdzie jego była drużyna ogłosiła, że jakkolwiek, e, zabraniają swojemu byłemu bramkarzowi jakkolwiek wejścia na ich stadion. Całościowy zakaz stadionowy i jeszcze potwierdziła to sama Federacja Niemiecka. Ale o co poszło? Wiese dał się jednak zapamiętać nie tylko z lojalności do klubu z Bremy, ale także z bezkompromisowości we własnym polu karnym. Wiele razy przemieniała się ona w bezczelną agresję, która podczas meczu Werderu z H S V mogła doprowadzić do tragedii. Niemiecki bramkarz, chcąc wybić zmierzającą w jego kierunku piłkę, nadział się na napastnika rywali Ivicę Olisię. Kopniak Wiese zatrzymał się na szyi Chorwata, za to wejście golkiper dostał żółtą kartkę. No tutaj jednak ciężka sprawa. Trafienie rywala w szyję. Naprawdę ciężka sprawa, ciężka. Były bramkarz Werderu mówi jednak wprost, że tego typu zachowania były celowe. czterdziestotrzylatek chciał być groźny zarówno na boisku, jak i poza nim. I tu cytuję. Jako piłkarz starałem się, aby ludzie mnie nienawidzili. Podoba mi się to, że polaryzuje opinię. Jeśli jesteś nienawidzony, ludzie reagują na ciebie na boisku, więc nigdy nie miałem z tym problemu. W Niemczech nikt nigdy nie cieszy się, że odnosisz sukcesy lub coś masz. Czyli tutaj naprawdę widać, że po tym jak Neuer po prostu wygryzł każdego, to miał po prostu dość. No ja też bym jakkolwiek miał dość, że tylko jeden bramkarz jest, a nikomu innemu nie dają szansy. No oprócz tych meczy towarzyskich. No jeden mecz na Mistrzostwo Świata, nawet jak oni tam wygrywali, chociaż nie pamiętam tych Mistrzostw Świata w R P A, więc dokładniej nie mam bladego pojęcia oceniać całościową sytuację Tim Wiese w reprezentacji. W dwa tysiące czternastym roku Tim Wiese postanowił, jakkolwiek tutaj podpisać kontrakt z federacją W W E, czyli tą najlepszą federację wrestlingową w historii. Kiedy zaliczył debiut? Debiut zaliczył trzeciego listopada dwa tysiące szesnastego roku u boku Cesaro i Sheamusa, gdzie zawalczyli przeciwko Bo Dallasowi i The Shining Stars, czyli Epico i Primo. Całościowo odbyna-, odbywało się to w Bayernie i podczas debiutu Tim Wiese ważył sto trzydzieści kilogramów, czyli porównajcie sobie, jak on wyglądał na bramce, a jak on wyglądał w ringu. To są praktycznie dwie inne osoby. Nikt by nie powiedział, że to są te same osoby. No powiedzmy sobie szczerze, nie ma szans, że taką formą zaskoczyłbyś w szczególności na boisku, bo przecież pamiętajmy, że taka waga to jest niedopuszczalna na boisku, ale dobra. Kariera Wiese w W W E nie trwa jednak długo. Pamiętajmy przecież, że w dwa tysiące siedemnastym roku, czyli raptem kilka miesięcy po swoim pier-, premierowym pojedynku w ringu, podjął on decyzję o zakończeniu tej współpracy. Oficjalnym powodem takiego stanu rzeczy był brak chęci rozwoju w tym kierunku. Ciekawie, niesamowicie po prostu poszedł na jedną walkę i powiedział, a nie chce mi się. No i tak już jakkolwiek to wyszło. Tylko o co chodzi całościowo z zakazem stadionowym od jego byłej drużyny? W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na jaw wyszły powiązania Wiese z niemiecką partią prawicową, czyli jakkolwiek sprawy polityczne. Wieści na temat legendy Werderu rozwścieczyły szefostwo klubu do tego stopnia, że były bramkarz otrzymał od nich permanentny zakaz stadionowy. Identyczną decyzję podjęła także niemiecka federacja, która zakazała Wiese uczestnictwa w meczach domowych tej reprezentacji. W ten oto sposób czterdziestojednolatek został mocno wykluczony ze świata futbolu za naszą zachodnią granicą. Teraz ma czterdzieści trzy lata i jakkolwiek wszystko o nim prysło. Nikt o nim pamięta, nikt dosłownie go nie zna. Czy jeżeli powiedziałbyś normalnemu kibicu, kim był Tim Wiese, to by ci powiedział jakkolwiek kim on był? Nie, bo tak zbytnio czegoś wielkiego nie osiągnął. Nie miał większej szansy w reprezentacji, w W W E mu nie poszło. Poszedł jakkolwiek w wiązania z partią prawicową, co też jest naprawdę ciekawe, bo nie znam dokładnie całościowo, jak to wygląda w Niemczech, czy oni tam mają jakieś inne zasady pod względem partii politycznych. Nie, nie mam pojęcia, nie interesuję się polityką niemiecką. Ale jeżeli ktoś się zna i chce się powiedzieć, no to jakkolwiek komentarze zostawiam dla Was. Także dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, ponieważ za kilka dni powinien wlecieć kolejny odcinek, kolejny odcinek na tym kanale. Także co? Bez zbędnego przedłużania, żegnajmy się. Cześć!